Witajcie dzisiaj znowu w Aionie. Chciałabym przedstawić Wam najważniejsze informacje z ostatniej chwili na temat Aiona Classic w wersji europejskiej, czyli informacje ze streamu, który odbył się czwartego kwietnia, wczoraj dokładnie, właśnie na Twitchu, na kanale Gameforge'a. Wypunktuję rzeczy, które moim zdaniem są dla Was i dla mnie najważniejsze, czy najciekawsze. Nadal czekamy jednak na patch notes, które mają pojawić się pod koniec weekendu, cokolwiek to oznacza, czy to będzie sobota, czy to będzie niedziela wieczór, nie wiadomo. Nie widzę tego jako niedziela wieczór, ale kto wie, może. Ważna informacja pierwsza, na którą wiele osób czeka na pewno, to jest to, że w wersji europejskiej nie będzie instant teleportów do oddawania questów. Twórcy nie wykluczają jednak, że w przyszłości zostaną one dodane, aby ułatwić tworzenie altów. Twórcy zaznaczyli, że chcieli, aby postęp w zdobywaniu doświadczenia był wolny, lecz nie za wolny. Ilość doświadczenia, jaka, jaką można zdobyć, ma być tak dostosowana, że levelowanie będzie wolniejsze niż to na serwerach północnoamerykańskich, ale o pięćdziesiąt procent więcej doświadczenia będziemy dostawali niż to było na serwerach koreańskich w oryginalnym patchu jeden dziewięć. Według mojej wiedzy i doświadczenia na serwerach północnoamerykańskich osiągnięcie poziomu w klasiku w Europie powinno zajmować około miesiąca. Twórcy zapowiedzieli, że ich zamysłem jest, aby gracze musieli robić wszystkie questy, jakie mają, kampanie, niebieskie jasne, niebieskie ciemne questy. Wspomnieli też, że warto podczas levelowania robić instancje odpowiednie dla danego poziomu, aby dostawać odpowiedni drop, w tym na przykład stygmy, czyli jeśli wasz poziom o wiele przekracza poziom instancji, drop będzie zablokowany. Potwierdzono, że Siel's Energy, bo tak się będzie nazywała subskrypcja na serwerach europejskich, będzie kosztowała dziesięć euro. Dla przypomnienia, Siel's Energy działa podobnie jak Gold Pack, tylko ma większe restrykcje. Bez niej nie dostaniemy ani Abyss Points, czyli punktów otchłani, nie dostaniemy zwiększonego doświadczenia, ani lepszego dropu niż ten biały.
Nie będziemy też w stanie pozyskiwać surowców lub nabijać poziomu zbieractwa. Siel's Energy nie będzie tradowalna przez brokera, ale będzie można ją przekazywać w formie giftów. Bez wykupywania Siel's Energy będzie aktywna godzinę dziennie i czas ten się będzie resetować o dziewiątej rano. Wiemy, że nie będzie petów na stałe, nawet w item shopie. Będą do kupienia pety trzydziestodniowe. Nie będzie systemu willi ani domków. Nie będzie wygodnego robienia chainów. Tutaj pozostaje nam ręczne robienie makro, które jest dostępne w grze pod przyciskiem U. Będzie możliwość zapamiętywania i szybkiej zmiany ekwipunku. Będzie również szafa na skiny, którą trzeba będzie odblokować za pomocą waluty kuna. Będzie też szafa na pety, których ekwipunek będzie widoczny jednocześnie, co jest, myślę, fajną zmianą, jeśli ma ktoś kilka petów, będzie mógł sobie swobodnie pomiędzy ich ekwipunkiem się poruszać. Jeśli chodzi o item shop, będą miały miejsce różne promocje na nowo dodawane skiny, które po zakończeniu okresu promocyjnego będą zostawały na stałe w item shopie do kupienia w cenach regula- regularnych. Cukierki, które spowodowały odejście wielu graczy z serwerów amerykańskich, nie będą już tradowalne u N P C. Jed-, jedynie będzie można nimi handlować pomiędzy graczami. Koszt Daeva Pass ma wynosić około dwadzieścia euro. Pamiętajmy jednak, że Daeva Pass ma również ścieżkę nagród darmowych. Czym jest Daeva Pass? Porównałabym to do questów Lookbooka z Aion Alive, ale z możliwością wykupienia nagród w wersji premium. Czyli robi się dane questy daily i weekly i za to odblokowuje się stopnie nagród do odebrania. Twórcy zapowiedzieli, że czas na robienie questów i odblokowanie wszystkich poziomów to trzydzieści dni. Pokazali też zawartość nagród Daeva Pass. Moim zdaniem są to fajne przedmioty, które można wykupić sobie raz na start, ale nie trzeba kupować ich regularnie. Znajduje się tam dużo scrolli, kamieni many i kamieni enchantujących. Scrolle w późniejszym etapie gry można craftować, a kamienie many i enchantujące można kupić u brokera, więc kupowanie Daeva Pass nie jest konieczne. Wiemy również, że w grze dostępna będzie angielska ścieżka dźwiękowa, co oznacza, że filmy w grze będzie można oglądać nie tylko po koreańsku, ale też po angielsku. Aion będzie dostępny na Steamie, ale nie od razu po wypuszczeniu na serwery europejskie. Jeśli więc szykujecie się na granie w dniu premiery, to Aion będzie Dostępny tylko przez nową platformę Gameforge. Siege ma być w środy, soboty i niedzielę, rozdzielony pomiędzy godzinę dziewiętnastą i dwudziestą drugą. Dokładna rozpiska będzie dostępna, jak wyjdą patch notes, ale ym, z tego, co twórcy pokazywali na streamie, widać, że będzie dużo możliwości brania udziału w siege'ach i tym samym zdobywania Abyss Points. Dredgion będzie dostępny raz dziennie. Instancja Steel Rake będzie tylko dostępna solo. Dostępny będzie również system, system mentorowania, czyli współpracy gracza o wyższym poziomie z graczem o niższym poziomie. Wejście na instancję będą miały tygodniowy cooldown, to znaczy, że na przykład siedem wejść na daną instancję będzie się resetowało co tydzień. Twórcy pokazywali wiele innych informacji, yy, włącznie na przykład ze skinami, kartami ruchu. Yy, Zapraszam więc do obejrzenia streamu yy, od twórców, jak tylko zapis będzie udostępniony. Zaznaczam, że materiał wideo, który widzicie, to jest materiał z serwera północnoamerykańskiego, a nie z wersji europejskiej. Na streamie twórcy jednak pokazywali właśnie dokładny item shop z cenami, które będą obowiązywać w wersji europejskiej. Czekam z niecierpliwością na wasze komentarze, co o tym sądzicie, jak wam się podobają te informacje, czy planujecie grać, czy planujecie wykupować sobie Siel's Energy i Daeva Pass. Chętnie odpowiem na wasze pytania w komentarzach. Dajcie znać, co o tym wszystkim sądzicie. Tymczasem do zobaczenia. Pa, pa!